Cześć, witam w Cinejerze. Dzisiaj powiem Wam aż dziesięć rzeczy, których nie wiecie o fotografii. Zapraszam. Największa kolekcja aparatów fotograficznych liczy sobie cztery tysiące czterysta dwadzieścia pięć antycznych eksponatów i należy do indyjskiego fotożurnalisty z Mumbaiu. Dilish Parekh w swoich zbiorach ma między innymi aparaty Rolleiflex, Canon, Nikon oraz Royal Mail Postage Stamp Camera z tysiąc dziewięćset siódmego roku. Dilish zbiera aparaty od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, a jego kolekcja nadal nie ma sobie równych na świecie. Pierwszy cyfrowy aparat fotograficzny wynaleziony został przez Stevena Sazona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Steven pracował wtedy w firmie Eastman Kodak, a jego zainteresowania mocno związane były z technologią komputerową oraz oczywiście fotografią. Wynalazek Sazona ważył około trzy i pół kilograma, miał rozdzielczość zero przecinek zero jeden megapiksela i zapisywał zdjęcia na kasecie magnetofonowej. Dla porównania dodam, że dzisiejsze aparaty cyfrowe ważą około kilograma, a rozdzielczość mają między dziesięć a czterdzieści megapikseli. Jednak najnowsze telefony niedawno przekroczyły magiczną granicę stu megapikseli, jednocześnie ważąc mniej niż trzysta pięćdziesiąt gramów. Większość firm ma dość silne i łatwo zauważalne połączenie pomiędzy ich nazwami a produktami, które sprzedają, lub przynajmniej widoczny przekaz, po którym dana firma chce być rozpoznawana. Na przykład Canon oznacza zasady, Ilford to miejsce, gdzie tę firmę założono, a Olympus to dom greckich bogów. Jednakże nazwa Kodak nie ma prawdziwego znaczenia. Założyciel tej firmy, George Eastman, zapytany o pochodzenie nazwy, stwierdził, że litera K brzmi mocno i stanowczo, więc wymyślił resztę słowa. Śmieszne zdjęcia i filmy z kotami wydają się trendem, który uwidocznił się dość niedawno. Nadal są one jednym z najpopularniejszych słów wpisywanych w wyszukiwarkę Google. Jednakże kocia fotografia ma swoje korzenie już w dziewiętnastym wieku. Ten ponadczasowy trend zapoczątkował Harry Pointer swoją serią zdjęć kotów w nietypowych sytuacjach i strojach. Trend oczywiście przetrwał do dzisiaj, ewoluując wielokrotnie i zmieniając swoją formę. Wydaje mi się, że Harry'emu należy się za to jakiś medal. Wbrew pozorom oraz pomimo oczywistych korzyści, lot w kosmos załogi Apollo jedenaście w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku to ogromne osiągnięcie nie tylko dla ludzkości, ale także dla światowej fotografii. Kiedy misja Apollo jedenaście wystartowała, na pokładzie znajdowało się aż dwanaście kamer i aparatów firmy Hasselblad. Te właśnie kamery nie tylko uwieczniły te niesamowite chwile, ale także zostały na Księżycu na zawsze. Astronauci zdecydowali, że sprzęt fotograficzny waży zbyt wiele i zamiast niego zabrali aż dwadzieścia pięć kilogramów kamieni księżycowych. To, co ocalało z lotu na Księżyc, to oczywiście rolki filmu z tych właśnie aparatów i kamer.
Według badań przeprowadzonych przez Kelsey Blackburn i Jamesa Shrillo z Uniwersytetu Wake Forest w Północnej Karolinie, nasze twarze wyglądają lepiej z lewego profilu. Badanie wykazało, że lewa strona twarzy okazuje intensywniejsze emocje i właśnie dlatego, porównując oba profile twarzy, ten lewy uznamy za bardziej atrakcyjny. Myślę, że warto o tym pamiętać, robiąc trzydzieste z kolei selfie. Ponieważ technologia we wczesnych dniach fotografii nie była wystarczająco rozwinięta, zdjęcia robione były wtedy ogromnymi aparatami. Naturalną reperkusją takiego stanu rzeczy było to, że poprawne naświetlenie zdjęcia często trwało kilka godzin. Dlatego właśnie w dawnych czasach robiono zdjęcia z poważną miną lub raczej wyrazem twarzy, który łatwo utrzymać przez wiele godzin. Dodatkowo w przypadku wyjątkowo długich sesji zdjęciowych używano kołnierzy czy też wsporników do podtrzymywania głowy. Mówi się, że kołnierze te zakładano niedawno zmarłym członkom rodziny, aby także byli uwiecznieni na zdjęciu. Prototyp aparatu firmy Leica z serii O numer sto dwadzieścia dwa z tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku został sprzedany na aukcji za rekordową kwotę dwóch milionów dziewięciuset siedemdziesięciu tysięcy dolarów. Numer sto dwadzieścia dwa to jedyny z dwudziestu pięciu wyprodukowanych egzemplarzy, który przetrwał próbę czasu. Poprzedni rekord należał do modelu numer sto szesnaście tej samej firmy, który został sprzedany za dwa miliony sześćset siedemdziesiąt tysięcy dolarów. Niedługo po wyprodukowaniu modelu sto dwadzieścia dwa firma Leica weszła na rynek z nowszymi modelami swojej produkcji. Legenda głosi, że w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku Lellard Stafford zatrudnił fotografa Edwarda Muybridge'a do pomocy w rozstrzygnięciu sporu. Zagadką do rozwiązania było to, czy jest jakiś moment w pełnym galopie konia, kiedy wszystkie cztery kopyta są w powietrzu. Muybridge użył dwunastu aparatów i drutu wyzwalającego, aby udowodnić, że wszystkie cztery kopyta rzeczywiście znajdują się jednocześnie w powietrzu. Niektórzy twierdzą, że zakład ten był nie tylko przedmiotem zainteresowania naukowego, ale także finansowego, ponieważ nagrodą miało być aż dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. Ten obiektyw ma aż pięć tysięcy dwieście milimetrów i jest największym w świecie znanym obiektywem. Mówi się, że tylko trzy z tych zabawek są w użyciu. Wszystkie wykonane zostały w Japonii i wszystkie znajdują się w prywatnych rękach. Obiektyw ten potrafi chwycić ostrość na obiektach oddalonych o ponad pięćdziesiąt kilometrów. Gdyby był choć trochę potężniejszy, krzywizna Ziemi byłaby dla niego poważnym problemem. Minimalna odległość złapania ostrości to około sto dwadzieścia metrów, a jego waga to aż sto kilogramów. Jeden z tych potworów został sprzedany w serwisie eBay kilka lat temu za absurdalną kwotę pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Chyba nie jest to najlepszy obiektyw dla fotografów w podróży. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam do kolejnego filmu. A tymczasem nie przestawajcie tworzyć i eksperymentować. Cześć!